Cześć. Słuchajcie, był już film o siostrach Malagach, który nakręciłem jako pierwszy o oprawach ulicznych. Pamiętacie? S G S sto cztery, czyli Malaga dwójka z tak zwanym kątomierzem, jak ja to mówię, i z tym takim odbłyśnikiem zmniejszającym komorę lampy, oraz Malaga S G S sto jeden, ta pierwsza, siedemdziesięciowatowa, bo ta jest stuwatowa, ta jest stuwatowa. A teraz uwaga, tutaj nabyłem jakiś czas temu niedawny, też z fajnym kloszem, Malagę dużą jedynkę, czyli S G S sto dwa, do stuwatowych sodówek. Ja coś czytałem, one były robione do dwieście pięćdziesiąt watów. Tu by spokojnie weszła czterystowatowa sodówka. No tylko powiedzmy, czy by się dało wsadzić taki duży statecznik do komory osprzętu, czy to by się tutaj nie męczyło ten plastik. No to są inne rzeczy, bo to nie sztuka, żeby, żeby no coś robić na siłę. Co? Nie będę tu nic mówił, bo tamten filmik był obszerny o Malagach. Jedyne co, pokażę wam komorę osprzętu. Otóż szybko ją rozkręcimy. To tutaj nie będzie, nie będzie duża filozofia, bo ten wkręt tak trochę na luźno trzyma. Ponieważ podzespoły były zaśniedziałe, zardzewiałe, a miałem części leżące, więc z tych leżących części poskładałem obwód, który jest bardzo mocno niefilipsowski. Tak jak była sto watów, tak i tutaj statecznik sto watów. Nasze znajome uziemienie. To, co mówiłem o wąsie dodatkowym. Ja sobie tak uziemiam statecznik zawsze. Tutaj jest dwuwyprowadzeniowy, najzwyklejszy, klasyczny statecznik. Szeregowy układ zapłonowy Lightech do max czterystu watów. O.
Do maksymalnie czterystu watów. I wziąłem yy, z Greenluxa yy, dwunastomikrofaradowy kondensator, bo ja Greenluxa przerabiałem siedemdziesięciowatowego naświetlacz na, na, na sto pięćdziesiąt watów. Także tak to poprzerabiałem. Yy, no i co? Odpalenie. Także będziemy odpalali. Może zrobimy tak i zrobimy tak. I tutaj już jest inna, że tak powiem, atmosfera. Oprawa się rozświeca. Ponieważ było zapauzowane, ona miała czas się znowu trochę rozświecić. Ach, jakiś taki mam sentyment do Malag, że chyba jeszcze się wyposażę w jakąś Malagę. I będę chciał na pewno w kierunku, nie że kolejna tam jakaś stuwatowa, w kierunku przerobienia jej. Albo wezmę setkę, no bo klosz fajny zawsze, znaczy zawsze, często jest fajny klosz i ją przerobię bądź na sto pięćdziesiąt, bądź na dwieście pięćdziesiąt watów. Albo myślę o wzięciu Malagi małej jedynki, czyli że jest więcej miejsca w komorze. Ze względu na trzonek E dwadzieścia siedem przerobię ją na, spróbuję przynajmniej, jeśli chodzi o miejsce w komorze osprzętu i, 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 i lampowej, będę chciał przerobić na sto bądź sto pięćdziesiąt watów, ale tylko metalohalogenek. Czyli będą tam wchodziły, będzie w zależności od statecznika, czy to będzie stuwatowy, czy, czy tam wpakuję, czy stopięćdziesięciowatowy, to będzie ma metalohalogenek o takiej mocy i o trzonku E dwadzieścia siedem. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oprawa fajnie świeci. Tu ma jakieś kropki na kloszu, ale, ale widzę, że to jakieś, to chyba było jakieś niedomycie, bo to schodzi. No także fajnie oprawa świeci. Znowu Was pozdrawiam. Chciałem właśnie takie trzy filmiki wrzucić, takie bez takiego zbędnego pierniczenia. Chociaż trochę to robię w pośpiechu i z bólem serca, bo ja lubię się rozgadać. Co tam, włączycie sobie na YouTubie to przyspieszenie na zębatce na, na półtorej albo jeden siedemdziesiąt pięć. W końcu od tego to jest, a co tam? W zależności jak dysponujecie humorem, czasem i tak dalej. Także no co?
Będę też chciał robić jakieś inne filmiki odnośnie opraw wysokoprężnych osprzętu, o układach zapłonowych tam już, już było. Coś, coś się będzie wrzucało cały czas, żeby się jednak ten temat kręcił, żeby kanał nie był martwy. Coś się ciągle będzie robiło. A tymczasem wam mówię cześć i trzymajcie się.